Witajcie, w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak zrobić starter drożdżowy. Zrobimy to od A do Z, wiadomo. I tak, yy, czym jest starter drożdżowy? Starter drożdżowy jest to taka no, mała brzeczka, mini brzeczka, która ma za zadanie namnożyć nam drożdże do ilości nas zadowalającej. I, i tak, co będzie nam potrzebne, żeby zrobić taki starterek drożdżowy? My tu sobie już przygotowaliśmy wszystko, tak żeby, no wiadomo, nie przedłużać. I mamy tak, garnuszek, mamy kolbę Erlenmeyera, to jest taka kolba, którą możecie, o proszę bardzo, możecie ją kupić w każdym sklepie piwowarskim, ale możecie ją kupić też taniej w sklepach ze szkłem laboratoryjnym. I <clears throat> mamy coś takiego jak dipol. Ktoś kiedyś mnie pytał, że nie wyjaśniłem, co to jest dipol, taka bagietka. No to już, już tutaj spieszę i mówię, co to jest. To jest po prostu takie rdzeń do mieszadła magnetycznego i to też możecie kupić, e, możecie kupić w sklepach piwowarskich, czy właśnie ze szkłem laboratoryjnym i będzie to tańsze. E, to jest rozmiar sześć milimetrów grubość na trzy centymetry szerokość. E, to ma za zadanie po prostu ten dipol będzie kręcił się wokół tej kolby. Znaczy w środku tej kolby, który będzie, yy, który będzie, yy, no, będzie po prostu sterowany mag- magnesem, który, yy, który jest w mieszadełku. Tak, tak to wygląda. Widzicie? O, to nawet tutaj od razu łapie, nie? To jest magnes, nie? W środku. Tak, tak jak budowaliśmy całe mieszadło magnetyczne. W ogóle możecie znaleźć ten filmik, jak budowaliśmy, może zamieścimy to, jak budowaliśmy to mieszadełko magnetyczne. Znajdziecie link w opisie tego filmu też na górze. Ciekawe, jak to się robi, bo jeszcze nigdy nie, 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 <clears throat> nie robiliśmy, nie, nie odsyłaliśmy do wcześniejszych filmów, także wiecie, innowacja. Dobra, tutaj wszystko już pomyte, tak jak wspomniałem, pomyte o Ludwikiem, ale Ludwikiem hipoalergicznym i bezbarwnym i bezzapachowym. Spoko praktyka, powiem wam, bo y, wcześniej używaliśmy jakiś, wcześniej, jeszcze w tamtym roku, yy, detergentów, które były na przykład, nie wiem, o zapachu miętowym czy, czy cytrynowym, bez sensu, bo może to wpływać na, na zapach piwa finalny, czy, tak, czy też na kondycję drożdży, także polecamy od razu bezbarwny, bezzapachowy taki Ludwik. Dobra, no i przystępujemy do zrobienia starteru drożdżowego. Pierwszym krokiem jest wybór wielkości startera. My zdecydowaliśmy się, że zrobimy starter jeden litr. Także on powinien namnożyć naszą gęstwę, czy też drożdże kupne do podwójnej ilości. I dobra, <clears throat> mamy coś takiego jak suchy starter, suchy ekstrakt, suchy starter, suchy ekstrakt słodowy.
I musimy sobie odmierzyć troszeczkę tego, tego ekstraktu. Słuchajcie, my mamy suchy, ale to może być równie, również płynny, to może być też, możecie sobie, bo to wiadomo, to, to, to są dodatkowe koszty, ale możecie sobie też zrobić, gdy warzycie piwo, wziąć piwo, które już uwarzyliście, odlać na przykład do słoika litr czy tam dwa, spasteryzować yy, taką brzeczkę w, powiedzmy w siedemdziesięciu stopniach i zostawić sobie na to, żeby mieć pod starter. I to też będzie ok. Natomiast my tego nie mamy, więc mamy po prostu suchy ekstrakt drożdżowy. Ja włączam wagę. Ile tego na litr wystarczy? sto do stu dziesięciu gramów, tak dajemy. Więc ja to odmierzam sobie od razu. sto dziesięć, sto, sto dziesięć gramów, coś takiego. Proszę bardzo. Lecimy. O, końcówka już. Trzeba kupić. Jest osiemdziesiąt, sto, no powiedzmy, że sto, sto dziesięć gramów jest. Ok. sto, sto dziesięć gramów tak dajemy. Będzie to miało jakieś dziesięć jedenaście B L G, taka, taka, taki starterek w momencie wlania wody oczywiście. I tak, litr wody odmierzam. Miarką dobrą jest szklanka z piwa, bo, bo nie mamy miarki takiej, o. Także dwie szklanki półlitrowe już odmierzam. To jest raz. I dwa. Dobra. Cyk, jest. Także to, to, to mamy. I teraz jeszcze taka uwaga techniczna, to daję na kuchenkę. Słuchajcie, bo wy, znaczy część z was mogłaby to zrobić inaczej. W sensie my nie mamy kuchenki gazowej. Ta kolba Erlenmeyera, ona jest dostosowana do tego, żeby od razu tą zawartość, którą zrobiłem w garnku, gotować w tej właśnie kolbie. Tylko że my nie mamy gazu, a nie mamy przewodnika, który by, wiecie, jak postawię to na kuchenkę taką indukcyjną, no to nie da rady. Nie będzie podgrzewało tego. To jest kolba, która jest zrobiona ze szkła borowo, borowo-krzemowego i ona jest odporna na wysokie temperatury. Można właśnie na niej gotować różne ciecze, ciecze, ale trzeba mieć odpowiedni, odpowiedni sprzęt. My nie mamy tego, więc musimy to obejść w taki sposób, że zagotujemy to tutaj, czyli teraz to jest taka procedura, że mamy, słuchajcie, o, mamy Mamy takie coś, zobaczcie, takie grudy, to, to się dosyć ciężko miesza, więc trzeba to rozmieszać, tak żeby się nic nie przypaliło nam. Więc tak to wygląda. I jaka jest procedura? Teraz musimy doprowadzić to do wrzenia. W momencie, kiedy yy, doprowadzimy to do wrzenia, to najpierw oczywiście rozmieszamy grudki, yy, to będziemy to gotować jeszcze około dziesięć minut. I później przelejemy tą zawartość do kolby. Schłodzimy zawartość do jakichś dwudziestu stopni, tak żeby zadać drożdże lub gęstwę i położymy na mieszadle. Ale wcześniej, zanim jeszcze, zanim jeszcze uruchomimy kolbę, yy, znaczy uruchomimy mieszadło, to jeszcze napowietrzymy starter drożdżowy. Tak to wygląda. Także my już tutaj zaczynamy działać z podgrzewaniem. O, już, już prawie wszystkie grudki zniknęły, także my zaraz będziemy gotować to. Tak, doprowadzimy do wrzenia, no i dziesięć minut będziemy gotować. No dobra, no to wracamy za parę minut, bo to nie będziemy wam pokazywać, jak dziesięć minut yy, podgrzewamy starterek, bo to bez sensu, nie? Yy, małe sprostowanie, bo wsypaliśmy sto dziesięć, sto dziesięć gramów yy, tego suchego ekstraktu słodowego, a chcemy, chcemy uzyskać brzeczkę dziesiątkę, tą starterową, no i mamy dziewięć, więc my jeszcze dosypiemy troszkę starteru, znaczy dosypiemy tego suchego ekstraktu, bo to widzicie, jest, o, pokazuje dziewięć jak byk. No, także my jeszcze dosypujemy, możecie to sprawdzić sobie zawsze, żeby właśnie to dziesięć B L G, bo my właśnie w, tak, w, taki, w taki baling chcemy tutaj wejść, więc my jeszcze dosypujemy po prostu troszkę tego ekstraktu i może też zaraz wrócimy i pokażemy wam, jak to, ile już będzie ten ekstrakt finalny nasz, no bo, no bo chcemy, żeby był taki docelowy, jaki sobie wymyśliliśmy. Więc ja jeszcze odmierzam od razu. Cyk. Myślę, że... Dobra, dwadzieścia dwa gramy, czyli teraz mamy już sto trzydzieści gramów. Cyk. Tak. Że małe sprostowanie od razu. Do jednego litra daliśmy sto trzydzieści gramów suchego ekstraktu słodowego, to nam dało brzeczkę dziesięć, dziesięć i pół B L G. I to jest ok. I tak, te, taki właśnie, taki, taką gęstość chcieliśmy osiągnąć. Więc teraz przystępujemy do gotowania, to co mówiłem, no i, i, i dziesięć minut Gotujemy. Także warto było zmierzyć, zobaczyć, bo wiele też źródeł internetowych podawało, że wystarczy sto gramów. My to po prostu sprawdziliśmy teraz, tak dla Was też, dla, dla sprawdzenia. My dawaliśmy sto dziesięć zazwyczaj, ale nawet więcej. Wypada dać sto trzydzieści i będzie git. Dobra, to właśnie zaczęło wrzeć, także uważajcie, żeby Wam to nie wykipiało. Musicie mieszać, ewentualnie szybko zdjąć z gazu, z, czy tam z prądu, na czym tam warzycie sobie. Zakończyliśmy gotowanie naszej mini brzeczki do startera drożdżowego, no i <clears throat> teraz czas przelać to do kolby Erlenmeyera. Ja sobie tutaj ją stawiam od razu do zlewu, no bo coś się może tutaj, wiadomo, może, może się coś rozlać. Będzie bardziej, że tak powiem, to wszystko czyściej. Myślę, że tak dobra metoda. Jeszcze słów kilka, uwaga, bo to wszystko, co tutaj robimy, robimy to wedle metody Johna Palmera z książki Jak warzyć piwo. Uważam, że jest to bardzo, bardzo dobre. Myślę, że takiego właśnie poradnika jeszcze nie było. I jeszcze jedna rzecz, o której tutaj nie powiedzieliśmy, jest taka, że do tego startera drożdżowego, do tego, do tej brzeczki możecie dodać odżywkę jeszcze do dro-, do, dla drożdży, na przykład cynk. Więc to też jest jakaś tam opcja. Dobra, my, żeby nie przedłużać, to proszę bardzo, przelewamy to do starteru, znaczy do kolby. O. Szło na raz. Troszkę się rozlało, ale no wiadomo, no troszeczkę, no wiadomo. I teraz tak, jaka jest procedura? Teraz to chłodzimy do około dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni, czyli do temperatury, wiecie, takiej, w której można zadać drożdże, takie, tak, żeby one mogły się namnażać. Także teraz mm, wlewamy zimną wodę, tutaj o, i chłodzimy. Ile to zajmie? No zajmie to jakiś czas, trzeba później zmierzyć to, te, tę temperaturę zmierzymy mm, termometrem, tak żeby była <laughs> odpowiednio. No, żeby wiecie, żeby nie zestresować drożdży, żeby nie była za niska temperatura, za wysoka. Celujcie dwadzieścia do dwudziestu pięciu stopni. I tyle. Także my schładzamy i znowu do Was wracamy, no bo co tu więcej pokazywać? Trzeba czekać, aż się schłodzi. Dobra, y, to się chłodzi, tak jak mówiłem, a z tym spirytusem jak jakiś menel. No, chodzi o to jeszcze, że teraz to jest wszystko sterylne, jest gorące. No ale nie chcę, żeby mi, wiecie, jak zaraz to się schłodzi, żeby tam coś nie wpadło, żeby nie zakaziło mi tego, ee, bakterie jakieś się tam nie pojawiły, więc ja biorę sobie folię, tak to robimy. O, proszę bardzo, biorę wacik ze spirytusem, troszkę tego spirytusu tutaj wlewam. Przejeżdżam, o, Cyk. Zresztą to i tak się, wiecie, skrapla wszystko tam, więc to nie powinno się tutaj nic z tym dziać. O, i przykryjemy to, żeby nic się tam nie dostało do środka. Także niech to się chłodzi w taki sposób, będzie bezpieczniej. Dobra, minęło, nie wiem, z piętnaście dwadzieścia minut w zimnej wodzie w zlewie. No i teraz musicie zachować szczególną ostrożność, bo to jest, wiecie, tak, hmm, tu już będą drożdże, brzeczka, wszystko jest schłodzone do e, najprawdopodobniej dwudziestu stopni. Zaraz sprawdzimy. To co robię, to umyłem sobie termometr i tutaj mam wacik z, e, nasączony spirytusem, więc e, biorę wacik i sprawdzam, jaka jest temperatura naszego, naszego, naszej brzeczki.
W sensie bierzesz termometr.
A co powiedziałem?
Że bierzesz wacik.
No, no to wiadomo, że, że, że termometr. No właśnie. I co tu mamy? Jaka jest temperaturka? Mówiłem między dwadzieścia a dwadzieścia pięć. No i chyba będzie, nie? dwadzieścia dwa.
Tego nie widać.
Jest git. Nie ma źle. dwadzieścia dwa, trzy stopnie, coś takiego. No to wiecie, to można bezpiecznie yy, zadawać drożdże, yy, ale zanim to zrobię, nie? dwadzieścia dwa, trzy było coś takiego, nie? Pokazywało. Dobra. O, dobra, żeby tego nie, nie zbić. Yy, zanim to zrobię, to jest ważna rzecz. Yy, to... Yy, to trzeba napowietrzyć ten starter, tak? Brzeczkę normalnie, więc ja sobie kręcę to. Patrzcie. No nie wiem, no chwilę to potrwa, no trzeba ją napowietrzyć, trzeba dostarczyć od razu tlenu. Mieszadło oczywiście będzie działało, no ale od razu jak napowietrzymy w taki sposób, to już będzie lepszy start, nie? Pobudzi te drożdże. Więc chwilę to trzeba pomieszać. W międzyczasie, o, jeszcze zaraz będę mieszał to raz czy dwa w taki sposób. W międzyczasie, ja tutaj tak skaczę troszkę, ale o, tu mamy gęstwę. Zobaczcie, to są najlepsze drożdże zebrane z piany. Z drugiego dnia, z drugiego dnia, o właśnie, bo tu nie widać tego. Zaraz wejmę słoik. O, tak chyba będzie najlepiej. Czyli nie ma ich dużo, no ale to są w większości zdrowe, żywe drożdże, zebrane w drugim dniu fermentacji burzliwej, a więc w fazie wysokich krążków. No i, i Yy, one nie mają żadnych osadów, chmielin, wiecie, takiego syfu. No i, ale trzeba je pobudzić, jest ich trochę mało, trzeba je właśnie rozruszać. No właśnie. I właśnie, to jest kolejna kwestia. Tutaj sobie napowietrzam w międzyczasie, a opowiem, że wyciągnąłem, zauważyliście, że wyciągnąłem starter dopiero z lodówki, to znaczy starter, te drożdże. Spoko, ja ich nie ogrzewam, ponieważ jak je wrzucę do, wiecie, do tych temperatury dwudziestu stopni, to one nie doznają szoku, one zostaną pobudzone w taki sposób, że podejmą pracę, łatwiej będzie się obudzić, nie? Nie róbcie na odwrót, bo to by było złe. Gdybyście na przykład zadali ciepłe drożdże do zimnej brzeczki, no to jest wtedy zestresujecie drożdże, zrobicie w taki sposób to, że no spowoduje to, że one będą uśpione. Doznają szoku i uśpienia. Dobra. No to ja myślę, że już to jest napowietrzone w miarę. Patrzcie, to nawet idzie tak sprawnie. O. Jest chyba git. Nie wiem, no. To teraz można wrzucić tą bagietkę, o której mówiłem wcześniej. Ja sobie umyję ręce, bo... Tak. I wrzucałem jej wcześniej, z tego względu, no bo wiecie, jakby ona była wcześniej i mieszałem tą brzeczkę, no to ten dipol, ta bagieta by się obijała i byłby problem, nie? Obijałaby się i mogłaby, no nie wiem, po, może nie zbić tej, tej kolby, no a może i mogłaby, nie wiem tego, ale wolałem nie próbować. Także biorę teraz facik, biorę spirytus i cóż, o, i mam tutaj naszą bagietę. To jest, o. Także w spirytusie ją umyłem. Wrzucam ją. O, będzie trzeba dać nowy, nową folię, bo ta się podarła. O, i poszło. Już. I teraz drożdże pójdą. Teraz pójdą drożdże. To jest kolejny etap. O, ja sobie może tutaj zrobię. Skaczę troszkę. No trochę skaczę, ale to wiecie, no troszkę to tak jest z tymi. U. No pięknie pachną. To są Y S dziesięć pięćdziesiąt sześć. Y S dziesięć pięćdziesiąt sześć. Tutaj żona mi pokazuje, żebym przeszedł, bo lepsze światło. <laughs> Chyba. No dobra. Ja sobie tutaj jadę spirytuskiem wokoło, żeby tutaj nic nie złapało. Nawet te ranty wewnątrz też, też to myję, powiem wam zawsze. Eee, wymywam. Drożdże Y S dziesięć pięćdziesiąt sześć. Padła nam bateria, więc musieliśmy na szybkości zmienić. Eee, tak, ja trochę odleję tej wody. To była woda przygotowana. Eee, troszeczkę jej odleję.
Dobra, myślę, że resztę, reszta już pójdzie. Ja je, o, muszę troszeczkę te drożdże, zobaczcie, po, tak zrobić, żeby one się oderwały, odkleiły. Mm, no i muszę je wlać do, do naszego starteru. Pięknie pachną, zdrowe. Wszystko jest w porządku. Bardzo ładny kolor, kremowy. Tak powinny wyglądać zdrowe drożdże. Ale mówię, warto zrobić starterek i warto zbierać, wydaje mi się, że warto zbierać właśnie drożdże podczas fermentacji burzliwej. To jest chyba dobra praktyka. Dobra, tak żeby one się nie... Myślę, że już się podniosły. No, nie widzę. O... Słuchajcie, no nie wiem, bo nie mam łyżki tutaj. Już nie chciałem chyba łyżki brać kolejnego, kolejnej rzeczy, żeby... Wiecie, żeby nie, nie brała udziału w tym całym procesie. Dobra, zadaję te drożdże. Zobaczmy, czy jest coś... E, ładnie się wszystko odkleiło. Mhm. Nie będzie potrzebna łyżka. No i tak. Ile mamy naszej rzeczki? No słuchajcie, jest jakiś litr sto pięćdziesiąt, no bo tutaj troszkę też to podniosło. Więc spoko, nie? Myślę, że jest fajnie. I teraz tak, biorę sobie mm, wacik. Muszę oczywiście już to wszystko zamknąć, żeby tam nic nie wpadło. I zaraz Wam wyjaśnię całą procedurę. Przejdę może o tutaj. Jeszcze do końca, jak to ma wyglądać. Dobra, czyli co, wacik, jedziemy, nie? To, co robiłem wcześniej. O. Tamta folia nam się po prostu podarła, więc no ona już się nie nadaje. Zmieniłem ją. Dobra. Dobra, myślę, że tyle. Nie ma co się tutaj z tym też... Tak, i teraz zakładamy folijkę. Proszę bardzo, w taki sposób. Ona, ta folia nie musi aż tak mocno przylegać. Słuchajcie, to, to chodzi o to, żeby ta folia chroniła przed jakimiś mikroorganizmami, które mogłyby wpaść, muszkami, też takim fizyczną kontaminacją też dosłownie. Może być lekko tutaj uchylona, tak żeby ten tlen paradoksalnie się dostawał, żeby jeszcze było większe natlenienie, namnażanie tych drożdży. Więc to jest taka kwestia. I co my teraz zrobimy? Mamy to nasze mieszadełko, mamy już dipol w środku. Jeszcze chwilę to przemieszam. I teraz procedura jest taka, że czas tej propagacji trwa między tam powiedzmy trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery a czterdzieści osiem godzin. Tak źródła podają. I my mamy taki system, że Że dajemy teraz na jakieś piętnaście godzin na mieszadło magnetyczne i no, będzie się kręcił ten dipol na tym mieszadełku naszym, a później po piętnastu godzinach wyłączamy mieszadło i przez kolejnych piętnaście godzin on po prostu, ta propagacja następuje poprzez, e, poprzez namnażanie się już takie, wiecie, bez, bez działania mieszadła. I to jest dla nas też nowość, to właśnie w tej książce też wyczytaliśmy. Dzieje się tak, że dlatego, że drożdże, gdybyście namnażali je na przykład trzydzieści sześć, tam czterdzieści osiem godzin na tym mieszadle, cały czas ono by pracowało, no to byłoby to złe dla drożdży, zestresowałoby je, bo yy, sytuacja jest taka, że po tym wstępnym właśnie etapie propagacji, a więc y, mieszania, drożdże potrzebują etapu, gdzie będą miały takie mm, czas beztlenowy, żeby zgromadzić, wiecie, mm, glikogeny, trehylozę i tak dalej. I dopiero wtedy, czyli piętnaście godzin teraz dajemy sobie na mieszadło, piętnaście bez mieszadła i po około tam trzydziestu godzinach wrzucamy jeszcze te drożdże do lodówki na noc. Tak, żeby się zbiły ładnie sedymentacja, żeby tutaj nastąpiła na, na dnie tego, tej kolby. Tak, żebyśmy później mogli odlać część tej, tejże cieczy. Także taka jest procedura nasza tego, tego starterku, jak zrobić go prawidłowo. Więc teraz jeszcze jedna kwestia jest taka, że my sobie go przeniesiemy w takie miejsce, żeby ono nie było, wiecie, żeby słońce do niego nie docierało, czy jakieś inne, in, inne światło. Po prostu zaciemnione e, miejsce, mówię, i stawiamy nasz starterek. Tak to wygląda. Jeżeli macie jakieś pytania, albo uwagi, albo nie wiem, no to dawajcie znać. Yy, uczymy się razem, także warto robić dobre piwa i, no, i uwzględniać yy, wszystkie, wszystkie rzeczy, tak żeby, żeby te, te piwka wychodziły w domowych warunkach coraz lepsze. Pozdrawiamy, piona.